Pyta, kim jest i skąd przybywa, dokąd zmierza. I yy, dokąd zmierza, no to jak, jak można to rozumieć, dokąd zmierza? Jak mu udzielić informacji?
O, wszyscy dokąd zmierzamy.
Tak, jak, tak, ale jak mu udzielić informacji, dokąd zmierza?
Mm.
Kim jest, dokąd zmierza? Skąd przybywa? Skąd przybywa, to powiedział, z niebieskiej planety, tak? Z Plutona. Ale kim jest i dokąd zmierza?
Mm, mm.
Kierunkowość rozwoju, jaki cel?
Nie nakreśliłem ci tego, Łukaszu. Pierwsze twoje fizyczne wcielenie na planecie Ziemia. Masz rozwój doświadczać, być i energetyzować.
Tak.
Gdziekolwiek będziesz, tam będzie dobrze.
Czyli to, co było mówione.
To, co było mówione. Wszystko, jaka wola twoja, tam będziesz.
Dobrze, dobrze. Czy powinien pójść na Islandię?
Islandia, Islandia.
Dobrze. Taką decyzję podjąć.
Atlantyda,
Mhm.
bo jest energetyczna.
Tak.
Jest energetyczna, połacie terenu, połacie przestrzeni. Tam mu będzie dobrze. Tam może zmierzyć.
Tak.
Pomysł z zarobkiem jest dobry.
Mhm.
Pomoże mu to w dalszej wędrówce. Nie osiadaj. Pamiętaj, nie osiadaj nigdzie.
Dobrze.
Nie twoim celem jest osiąście przed tak kulminacją.
Mhm.
Masz iść, szerzyć dobro.
Rozumiem. I doświadczać.
Pamiętaj, to nie, nie, nie musi być słodkim misiożelkiem.
Dobrze. A on pusz-, planuje też po, wędrówkę pieszą do Hiszpanii, do Costa del Sol.
To jest dwudziesty szósty rok.
W dwudziestym szóstym roku to zrobi.
Mhm.
A jakoś ma się przygotować? Czy on będzie wiedział? Bo to jest ważne.
Będzie wiedział.
Będzie wiedział. Czy najpierw Islandia, Atlantyda?
Istotna jest, istotna jest wie, waga plecaka, jaką on zabierze, żeby go to nie zniechęcało.
Tak. Tak. A jaka powinna być? Tak.
On musi tam przejść.
Musi przejść. A skąd ma wyruszyć? Wiadomo, z domu? Czy wyruszy to z
Nakreśli mu to się w odpowiednim momencie.
czasie? Mhm.
Droga, którą on przebędzie,
Tak.
będzie szlakiem, który będzie energetyzował
Okej. Kogo?
ludzi, którzy będą też tam przechodzić.
Aha.
Jest to pewnie pewna linia, którą on nakreśli na kopule ziemskiej.
Okej.
Będzie przechodził cztery pięć miesięcy, do Santiago de Compostela dojdziemy, opatrzności będziemy nad tym czuwać.
Mhm. Okej.
Jego zadaniem jest po prostu iść, żyć, doświadczyć.
Dzieli się energią wspaniałą, tak?
Nie musi tego robić, on jest.
Tak, tak, tylko że przejdzie sama ta jego energia po prostu będzie y, prom- promieniować na innych ludzi, tak?
Tak.
To miałam na myśli.
Tak, nie ma w sobie złości, agresji.
Tak.